Witam ponownie. Dziś nakręcam taki bardzo spontaniczny film, bo zobaczyłam wczoraj coś, obok czego nie mogę przejść obojętnie, dlatego postanowiłam się tym z wami podzielić. E, mianowicie był to film dokumentalny o zwierzętach e, i o tym, że coraz częściej diagnozuje się u nich choroby psychiczne analogiczne do tych, na jakie cierpią ludzie. I faszeruje się je psychotropami. Podjęto nam właśnie taki problem, na ile to jest humanitarne. A i oczywiście przedstawiono tam dwa stanowiska. Behawiorysty, czyli człowieka przeciwnego tym medykamentom, który twierdził, że można uleczyć, uleczyć takie zwierzę tylko poprzez zmianę jego zachowania i poprzez pracowanie nad tym. A z drugiej strony był mężczyzna, doktor, który yy, chyba on nawet stworzył te leki, niektóre, który właśnie uważał, że leki są jedynym środkiem, który może pomóc tym zwierzętom. I jak to ja zaczęłam o tym rozmyślać, ponieważ sama mam ogromną słabość do zwierząt. Jest to temat bardzo mi bliski. Po długim namyśle ja raczej stanęłabym również po stronie tego pana, który twierdził, że tylko poprzez zachowa- zmianę zachowania można pomóc takiemu zwierzęciu. Były tam naprawdę przedstawione tragiczne przypadki. Nawet nie myślałam, że, że coś takiego istnieje i może się wydarzyć, ale faktycznie tak jest. Zwierzęta naprawdę bardzo cierpiały, a razem z nimi ludzie. I cóż, ktoś, kto bardzo kocha swoje zwierzę, na pewno nie pozwoli go uśpić. I cierpi, jeśli nie może mu pomóc. I, ale nie, nie, nie zmierzam tu do tego, jak, jak pomagać jakimś zwierzętom, bo nie wiem. Chociaż y, bardzo ten temat mnie interesuje, zgłębiam go, ale y, wolałabym się nie wypowiadać na ten temat, bo zbyt mało wiem. Natomiast chodzi o to, dlaczego tak się stało, że, że zwierzęta cierpią na choroby psychiczne, nie wspomnę już o ludziach, bo ten odsetek również z roku na rok jest coraz wyższy.
Więc co jest tak naprawdę powodem tego, że coraz więcej ludzi i zwierząt cierpi na zaburzenia psychiczne? Jest to dla mnie naprawdę przerażające. I doszłam do wniosku, że przyczyną jest cywilizacja. Powód prozaiczny, a mianowicie to, że jak gdyby coraz bardziej odsuwamy się od natury. I to powoduje yy, właśnie te zaburzenia. Ludzie to ludzie, ale zwierzęta, one naprawdę mają dużo gorzej. Jak widzę, co niektórzy ludzie z nimi robią, mam mianowicie tutaj na myśli taką przesadną miłość. Chociaż też nie, nie wiem, czy to jest miłość. Przebierają zwierzęta, jakieś zabiegi kosmetyczne, fryzjerzy, kosmetyczki. No naprawdę wiem, że niektórzy są szaleni. A pomyślmy o tym, że dla zwierząt naturalnym środowiskiem, dla wszystkich zwierząt jest las, przyroda, natura. Oczywiście nie mówię o tym, żeśmy wszyscy wypuścili psy do lasu, bo to też nie o to chodzi, ale traktujmy je tak jak zwierzęta, bo to jest dla nich najlepsze. Yy, pozwólmy im yy, jak gdyby być sobą. Ja oczywiście też jestem ogromnym obrońcą zwierząt i nie mam tu na myśli tego, aby robić im coś złego. Nie o to chodzi. Kochajmy je, ale roz, z rozumem. Bo taką nadmierną miłością robimy im naprawdę dużą krzywdę i, i nie dziwię się, że, że powstają wtedy takie zaburzenia. Konkludując, chodzi w tym o to, że za bardzo oddaliliśmy się od natury. Tak samo zwierzęta. I to jest główną przyczyną tych zaburzeń psychicznych. Ja sama mam duże doświadczenie w tej kwestii i, i wiem, jak bardzo mm, zbawienny wpływ na, na zwierzę, zresztą na człowieka tak samo, ma, cho- ma chociażby krótki kontakt z naturą. Tam jest, tam jest właśnie to, czego nam potrzeba. Spokój, harmonia, proste prawa.
W czym nikt po prostu nie ma nawet możliwości się pogubić. I wszystkim naprawdę gorąco polecam taką terapię. I naprawdę apeluję, abyśmy byli mądrymi właścicielami dla swoich zwierząt, od, przede wszystkim odpowiedzialnymi. Jest naprawdę ogromna odpowiedzialność posiadanie psa, kota, jakiegokolwiek zwierzaka. Dlatego tym zakończę moją refleksję. Mam nadzieję, że zgadzacie się ze mną. Pozdrawiam.